Jeśli otworzysz Biblię, nie musisz za długo czytać, żeby spotkać główną postać, Boga.
Tak, pojawia się już w pierwszym zdaniu Biblii, a dalej na tej samej stronie spotykamy ludzi.
I oto oni, główni bohaterowie Biblii, Bóg i ludzie na scenie naszego świata.
No, nie zupełnie. W Biblii mamy do czynienia ze znacznie większą liczbą postaci niż tylko ludzie i Bóg.
Na przykład?
Mam na myśli postacie nazywane w hebrajskich pismach Elohim, anioły, szatana, demony, one często pojawiają się w tej historii.
Racja, istoty duchowe. Prawdę mówiąc, nigdy nie wiedziałem, jak je traktować. One są dosyć dziwne.
I niestety prawie wszystkie współczesne koncepcje dotyczące tych istot wynikają z poważnego nieporozumienia.
W takim razie porozmawiajmy o istotach duchowych w biblijnej historii.
Najpierw musimy wrócić do tego, w jaki sposób starożytni autorzy Biblii widzieli świat. Na pierwszej i drugiej stronie Księgi Rodzaju Bóg wprowadza porządek do wodnistego pustkowia, oddzielając niebo w górze od lądu na dole.
To ziemia, na której żyjemy, a wysoko nad nami są niebiosa, które oni uznawali za domenę Boga.
Ale w Biblii te przestrzenie nie są oddzielne. One się przenikają. Właściwie ogród Eden w całej Biblii jest opisany jako ogród położony na górze, w którym niebo i ziemia stanowią jedno.
Nieźle.
Więc mamy świat. Teraz potrzebne są jakieś stworzenia. Najpierw Bóg tworzy słońce, księżyc i gwiazdy i wyznacza je, żeby rządziły dniem i nocą.
Masz na myśli ogromne płonące kule gazowe na niebie.
Ty o nich myślisz w ten sposób, ale autorzy biblijni, jak wszystkie starożytne ludy, postrzegali je jako niebiańskie, pełne chwały stworzenia, świecące jasno i wysoko.
To dziwne. Ja nie myślę o gwiazdach jako o stworzeniach.
Ty może nie, ale dla autorów biblijnych gwiazdy kształtowały kategorie myślenia i mówienia o rzeczywistości duchowej, która istnieje równolegle do naszej. To inny rodzaj rzeczywistości, tak jak niebo jest inne od ziemi. I zamieszkują tam stworzenia, które mają inny rodzaj ciał, jaśniejące duchowe ciała.
Więc prawie wszystkie starożytne kultury uznawały gwiazdy za istoty boskie, również starożytni Izraelici.
Ale autorzy biblijni mówili jasno, że te istoty to nie Bóg, a raczej obrazy Boga. Ich chwała i wysoki status są odzwierciedleniem chwały i statusu Stwórcy, a istnieją po to, żeby służyć Jego celom.
Czyli gwiazdy symbolizują istoty, które są jak Boży niebiański sztab.
Zgadza się, ale cofnijmy się jeszcze, bo potem jak Bóg ustanowił zastęp niebieski, ustanowił też inny rodzaj stworzeń.
Ludzi.
Tak, po hebrajsku nazywają się Adam, co brzmi jak słowo oznaczające proch ziemi, bo z niego zostali ulepieni.
Więc mamy jaśniejących władców w górze i włochate osobniki na dole.
Ale teraz następuje wielki zwrot akcji. Bóg mówi tym skromnym ludziom, że mają panować nad całym stworzeniem. Zaprasza ich, aby mieli udział w Bożej chwale jako jego partnerzy.
Czyli Bóg chce rządzić światem poprzez ludzi, a nie istoty duchowe.
Otóż to, w taki sposób poeta z Psalmu ósmego rozumiał historię z Księgi Rodzaju. Patrzył w gwiazdy i mówił:
Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz?
Uczyniłeś go niższym niż istoty duchowe, a ukoronowałeś go chwałą i boskim majestatem.
To wielkie powołanie ludzkości, panować nad stworzeniem w miłości i mocy Boga.
Super.
Ale nie wszyscy są zadowoleni. Poznajemy istotę duchową, która nie chce, by ludzie rządzili i dlatego oszukuje ich, by myśleli, że mogą posiąść boską moc na własnych warunkach.
Zostają zwiedzeni i wykorzystują okazję.
Więc zostają wygnani z góry w Edenie, by wędrować po ziemi i wrócić do prochu.
Ten wąż to zła wiadomość.
Tak, i gdy czytasz dalej, odkrywasz, że jest on częścią duchowego buntu, który towarzyszy ludziom również poza Edenem. Odtąd jest tylko gorzej.
Ludzie dalej pragną rządzić, więc zaczynają nowy projekt.
Tak, w Biblii nosi nazwę Babilon. To antyeden, w którym ludzie i buntownicy duchowi łączą siły, by wznieść się na wyżyny dawnej chwały. Więc teraz, mając to wszystko na uwadze, możemy lepiej poznać wszystkie postaci z biblijnej historii.
Boga, ludzi i wszystkie istoty duchowe.
Właśnie. Więc oto, o czym będziemy rozmawiać. Dowiemy się więcej o Bożym niebiańskim sztabie, zwanym Boską Radą. Następnie porozmawiamy o aniołach i cherubach, a potem o szczególnym aniele zwanym Aniołem Pana. Przyjrzymy się też duchowym buntownikom związanym z szatanem i demonami, a w końcu zobaczymy, jak cała ta historia prowadzi do Jezusa, który pokonuje zło i jednoczy niebo i ziemię, żeby nowa ludzkość mogła współpracować z Bogiem.